Cześć wszystkim, mam nadzieję, że już wiecie, jak to działa. Ja nazywam się Ola i przygotowujemy się razem do pracowni statystyczno-bioinformatycznej na finale Olimpiady Biologicznej. Ostatnio walczyliśmy trochę w R Studio i dzisiaj kontynuujemy nasze starania, ale dzisiaj porozmawiamy sobie o testach t-Studenta. T-Student to jest pseudonim, był taki statystyk, on sobie publikował swoje wszystkie mądre myśli, wymyślił test t-Studenta. Co on pozwala nam zrobić, to jest porównanie dwóch grup bądź jednej grupy do wartości, której się spodziewamy. Na przykład wiemy przynajmniej, ja pamiętam z moich czasów jeszcze gimnazjum na Przyrce, uczyliśmy się, że średni wzrost kobiet w Polsce to 164 cm. Więc ja sobie wychodzę żwawo na ulicę miasta, jestem sobie w Warszawie, zmierzę sobie 10 kobiet i chcę sprawdzić tym testem t-Studenta, czy ta średnia wzrost kobiet w Polsce 164 jest statystycznie różny od tej mojej próby 10 kobiet zmierzonej na ulicach warszawskich. Możemy zrobić taki test. Mogę zmierzyć 10 kobiet w Warszawie, 10 kobiet we Wrocławiu i te dwie grupy porównać. Mamy dwa różne sposoby, na jakie możemy dzielić ten test t-Studenta, co nam daje cztery różne możliwości testu t-Studenta. Mamy test dla prób niezależnych, tak jak w tym moim przypadku 10 kobiet z Warszawy, 10 kobiet z Wrocławia. One nie są ze sobą w żaden sposób związane, więc to będą próby niezależne. Możemy mieć próby zależne, co zazwyczaj z jakąś wartością przed i po. Na przykład mierzymy ciśnienie pacjentom, podajemy im jakiś lek, po tygodniu przyjmowania tego leku mierzymy im ciśnienie, to jest ten sam pacjent, więc te wartości są zależne. To też na przykład, nie wiem, reklamują Wam jakiś szampon w telewizji, mówią 84% tam użytkowników zobaczyło zmianę nawilżenia włosa. Więc powiedzmy mamy użytkownik 1, nawilżenie włosa, korzystamy z szamponu przez 3 miesiące, użytkownik 1, nawilżenie włosa i mamy ileś tam tych prób, 30-40 osób, to też będą właśnie próby zależne, bo mamy jakieś przed i po. Poza tym możemy mieć test jednostronny bądź test dwustronny. Test jednostronny dotyczy sytuacji, w której interesuje nas tylko to, czy jest większe bądź mniejsze, ale albo większe, albo mniejsze. Czyli na przykład pierwsze nasze zadanie, które mieliśmy, 164 cm średni wzrost kobiet w Polsce, 10 kobiet zmierzonych na warszawskich ulicach i mnie interesuje tylko to, moja hipoteza zerowa będzie, że nie ma różnicy pomiędzy tą wartością 164 i moimi pomiarami kobiet na ulicach warszawskich, a jeżeli będę chciała zrobić jednostronny, to powiem, że kobiety na ulicach warszawskich są wyższe niż średni ten wzrost 164, bądź tylko niższe i to jest wtedy test jednostronny. Jeżeli chcę po prostu, czy one są różne, czyli interesuje mnie i możliwość i wyższe, i możliwość niższe, to wtedy to jest test dwustronny. Więc mamy test dla prób zależnych jednostronny i dla prób zależnych dwustronny i test dla prób niezależnych jednostronny i dla prób niezależnych dwustronny. Ale to już koniec, wystarczy tej teorii, przechodzimy do R Studio, gdzie Wam pokażę, jak to zrobić w praktyce.
Tutaj, jak widzicie, mamy otwarte R Studio i zdradzę dzisiaj Wam największy sekret programowania w tym języku, czyli tak naprawdę, żeby cokolwiek zrobić, to nie musicie praktycznie nic wiedzieć, ponieważ do wszystkiego możecie sobie wpisać znak zapytania tutaj w konsoli i to, co Was interesuje, tutaj my będziemy mieli t-test. Test t-Studenta to jest po angielsku, ale mam nadzieję, że dacie sobie radę i tutaj wszystko macie wpisane, co potrzebujecie, że jakie rzeczy będą Wam potrzebne, co musicie tam wpisać, żeby to działało. Także jak już Wam mówiłam tu we wprowadzeniu, zacznijmy sobie od takiej sytuacji, gdzie najpierw sobie otworzę jeszcze mój R-script, tak jak Wam mówiłam, ja lubię sobie tak pisać, i opiszemy zadanie, które mamy, jak hash to nie jest kod, czyli mamy pomiar, na przykład 5 kobiet na ulicy, wzrost, 5, ponieważ mi się nie chce wymyślać aż 10 liczb i czy jest na początku różny niż średnia kraju. Zakładamy, że to 164 cm to jest średnia kraju. No więc dobrze, wpiszemy sobie t-test. I teraz co my tu potrzebujemy wiedzieć? X to będzie nasze pomiary, więc ja sobie wpiszę, wymyślam sobie jakieś te liczby, co ja sobie zmierzyłam. Słuchajcie, ja sobie to wymyślam, ale w takim zadaniu to by Wam pewnie powiedzieli. Takie powiedzmy ja sobie zmierzyłam. I teraz co? Y nas nie interesuje. Alternative to będziemy mieli two-sided, bo chodzi nam, czy to jest różne, czyli jak chcecie zrobić jakiś enter, to zawsze po przecinku. Przecinek oddziela te kolejne argumenty, które mamy w tej funkcji. Mu to będzie ta średnia, która taka jest w kraju, czyli będzie 164. To będzie tutaj, to jest nieprawda. No i ja sobie to w ten sposób po prostu puszczę, Ctrl Enter, bo jeżeli mamy albo Command Enter, Ctrl Enter na Windowsie, Command Enter na Macu, bo jeżeli piszecie coś w tym R-skrypcie, to wtedy musicie w ten sposób to napisać, ale możecie edytować, dlatego ja polecam R-skrypty. No i wyszło nam, proszę bardzo, że wartość P to jest 0,3929, także jeżeli przyjmiemy takie alfa tradycyjne 0,05, to nie jest ta średnia statystycznie różna od tej średniej kraju 164. Dobrze, a teraz to było różny, a teraz powiemy sobie, że większy.
Czyli czy one, te kobiety, które zmierzyłam sobie na ulicy, są statystycznie wyższe niż średnia kraju? To teraz mamy dwie opcje, less albo greater i w tej sytuacji, jeśli sobie przesuniemy w dół, greater, to x jest większe niż y, albo tak jak mamy tutaj mu będzie, to wtedy będzie większe od tego naszego mu. No i tak sobie spróbujemy. I też wyszło nam, ale widzicie, w jedną stronę wyszła nam inna wartość P i mamy też inny ten wartość T. Dobra, super. To był nasz pierwszy pomysł, który sobie zrobiliśmy. Drugi przykład to sobie będziemy miały 5 kobiet na ulicy w Warszawie. Robimy sobie ankietę liczną. 5 we Wrocławiu. I czy są różne? Czy są różne? Czyli będziemy mieli tak. T-test. Tu sobie X to będzie nasza Warszawa. I ja sobie skopiuję te tutaj, bo mi się nie chce przepisywać. Y to będzie nasz Wrocław. To ja sobie coś wymyślę tutaj. Sobie wymyśliłam, to w zadaniu by wam raczej podali. Tutaj mamy sobie alterna, gdzie two-sided. Nie jest to paired, to będzie dla prób zależnych, a on jest dla prób niezależnych, czyli paired jest false. Czy my tutaj coś jeszcze potrzebujemy wpisać? Raczej nie, ewentualnie możemy podać, czy jaki mam confidence level, ale nie musimy też, to na po prostu powie, no to sobie puszczę ten test. I proszę bardzo, wartość T 4,23. Mamy naszą p-value, czyli jeżeli ustalimy sobie takie 0,03, to alternative hypothesis, true difference of means is not equal to 0, czyli rzeczywiście ta różnica nie jest zerowa i to jest pomiędzy tymi kobietami, tymi takimi, co powiedziałam, 5, różny mamy wzrost. Dobra, to teraz zastanówmy się, czy kobiety w Warszawie są wyższe. I tak, jeżeli tutaj przeczytamy sobie w tej pomocy, to greater is an alternative that X has a larger mean. Czyli jeżeli chcieliśmy w Warszawie, gdzie Warszawa to jest nasz X, są wyższe, to wtedy tutaj wpiszemy greater.
I wychodzi nam jakieś, rzeczywiście są wyższe, ale jeżeli chcielibyśmy zobaczyć, czy kobiety w Warszawie są niższe, czyli x jest mniejsze od y i wpisałabym tutaj less, to wyjdzie nam nieprawdziwe, ponieważ one nie są wyższe. Dobra, to ostatni przykład to kiedy będzie dla grup zależnych, to mamy w tej sytuacji jakiś pomiar przed i jakiś pomiar po. To powiedzmy sobie pomiar, czego zrobimy sobie pomiar? No to powiedzmy pomiar jakiegoś stężenia sodu we krwi. I potem będziemy podawali jakieś leki. No to zrobimy sobie tutaj t-test i będziemy mieli tak x równe. Tutaj sobie wpiszemy jakiś pomiar, powiedzmy tam w milimolach, gdzie 2,3, 2,5, 2,6, 3,1, gdzie sobie zmyślam tu jakieś wartości. Raz, 2, 3, 4, 5, wspaniale. No i pomiar po. Oczywiście to będzie tak, że ten sam pacjent. Pierwsza wartość to jest ten pacjent A przed i po, więc nasze x to będzie powiedzmy sobie przed, nasze y to będzie po. Czy tu będziemy sobie mieli 2 i 1, 2 i 4. Tak robię, żeby trochę wyszło, że działa, ale zobaczymy, czy to wystarcza. I teraz tutaj dalej potrzebujemy coś wpisać. Na razie chcemy, czy zmienia się, więc damy alternative i też damy two-sided, czyli interesuje nas różnica, a nie tylko to, czy mniejszy, czy większy. Tutaj teraz to są zależne, więc tutaj będziemy mieli true. No i to chyba tyle nam na razie wystarczy. Puszczamy to i wychodzi nam, tu mamy wartość T, mamy wartość P, czyli wychodzi, że nie jest dla takiej alfy 0,05, nie jest to zmiana, która jest istotna statystycznie. Teraz, jeżeli nasze x, czyli te wartości, to jest pomiar przed, a to jest pomiar po, to żebyśmy się dowiedzieli, czy lek obniża, to czy ten dany lek nam obniża poziom sodu we krwi, to tutaj muszę dać greater, ponieważ to patrzy w tę stronę, jak tu pamiętacie, że x jest większe niż y. A my chcemy wiedzieć, czy obniża, czyli że x będzie większy niż y. Zobaczymy. No i słuchajcie, dla alfy 0,05 to nie jest to statystycznie istotne, ale jak będziemy mieli alfę 0,1, no to już wtedy możemy powiedzieć, że rzeczywiście tutaj jest istotne. Czyli zależy, jaką mamy alfę i może ten lek tutaj, taka jest tendencja, żeby on rzeczywiście działał i obniżał ten poziom stężenia sodu we krwi. No więc tak jak widzicie, zdradziłam Wam tutaj największy sekret, który jest taki, że tak naprawdę nie trzeba nic wiedzieć, żeby rozwiązywać te zadania, bo wszystko możecie po prostu sobie wpisać znak zapytania. Podobnie z tym testem chi kwadrat, który był w poprzednim filmiku. Proszę bardzo. Też macie wszystkie informacje tutaj potrzebne, także bardzo łatwo jest rozwiązać takie zadania statystyczne i rachu ciachu bez problemu, bo R Wam wszystko powie, co i jak robić. Też jeśli tutaj może zauważyliście, pojawia nam się tutaj w tej tekście tak jakieś confidence interval, jakbyśmy to zadanie z pierwszego filmiku mogli też rozwiązać. Tak więc, jeśli na przykład weźmiemy sobie te pomiary tych pięciu kobiet na ulicy, ja sobie to skopiuję i tutaj nas ten poziom ufności interesuje, to możemy to zrobić w ten sposób. To jest jakby test T. Mamy ten 5 wartości i ja sobie po prostu wpiszę tutaj confidence level i na przykład chciałabym 95, to sobie wpiszę 0,95 i jak sobie to puszczę, to pojawia mi się 95% confidence interval. Więc gdy wrócimy sobie do tego zadania naszego z olimpiady, które tutaj mam, co rozwiązaliśmy w pierwszym filmiku, ja sobie skopiuję ponownie te wartości nasze i takie nam wyszły w poprzednim filmiku, koniecznie go obejrzyjcie, jeśli nie oglądaliście. Wyszły nam takie granice, czyli zapamiętamy sobie 1, 7, 7, 4, 1, 7, 3, żebyśmy mogli zobaczyć, czy wyjdzie nam teraz tak samo. Także jak ja sobie wpiszę tutaj t-test x równe c i sobie wkleję, tylko znowu sobie wrzucę kilka enterów, żeby mi się lepiej to czytało, bo ja nie lubię, jak mi się tak ucina, i sobie wpiszę confidence level 0,8. Proszę bardzo. Boom. No i wyszły mi takie same, jakie wyszły mi w poprzednim sposobie rozwiązania. Także w ten sposób, korzystając z testu T, też możemy zdobyć te poziomy ufności właśnie. Może nawet będzie Wam w ten sposób łatwiej.
Mam nadzieję, że już doskonale wiecie, jak poradzić sobie z testami t-Studenta w R Studio. Ja moimi tutaj falami mózgowymi wyczuwam, że to jest właśnie zadanie, które się pojawi w tym roku na Olimpiadzie, że będziecie mieli opisany jakiś przykład, będzie ABCD, gdzie właśnie będą zależny jednostronny, zależny dwustronny, niezależny jedno, niezależny dwu.
To trzeba będzie tam wpisać, trzeba będzie jakoś obliczyć statystykę T i policzyć swoje P i na podstawie jakiegoś wyznaczonego w zadaniu poziomu alfa powiedzieć, czy odrzucamy hipotezę. A zazwyczaj ten poziom alfa to jest 0,05, czyli jeżeli nasze P jest poniżej 0,05, to wtedy odrzucamy hipotezę i na przykład tak, kobiety w Warszawie mają inny wzrost niż średnia wzrostu w Polsce, bądź nie odrzucamy, ponieważ P nam wyszło na przykład 0,6 i wtedy mówimy nie, kobiety w Warszawie mają taki sam wzrost, nie jest on istotnie statystycznie różny od średniej wzrostu kobiet w Polsce. Także widzimy się już niedługo, a gdzie będziemy dalej mierzyli się z naszym finałem olimpiady.